Witam serdecznie. Czy są tu jacyś rolnicy? Czy są tu jacyś leśnicy i myśliwi? Czy są hodowcy? A pszczelarze? To witam was serdecznie! Witam was w miejscu, w którym na dzień dzisiejszy powinniśmy być wszyscy. Ja się nazywam Michał Kunicki, jestem rolnikiem z Leszna, hodowcą, producentem. Żyję z ziemi. Żyję z tego, co da mi moja matka. Po trochu zaczyna brakować dla mnie i dla mojej rodziny. Moje gospodarstwo jest w kryzysowej sytuacji i dzięki temu właśnie, że to wszystko już zaczęło się dziać i zagraża naszym gospodarstwom, jesteśmy tu i teraz. Mobilizujmy się i bądźmy szerzej, więcej. Protestujmy swoją kiepską sytuację, złą, krytyczną sytuację. Witam! Witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Mariusz zapewne już z tego zmęczenia, bo on jako organizator, a jesteśmy tutaj już dziewiątą dobę non-stop. Non-stop stoimy na straży i trwamy. Trwamy, bo dla nas to tak naprawdę być albo nie być.
Co się stało? Korporacje i wielcy tego świata sprowadzili nam chłam do kraju i my mamy tą żywność jeść. Przecież my wiemy, jak smakuje dzik, my wiemy, jak smakuje tucznik wyhodowany w swoim gospodarstwie, my wiemy, jak smakuje chleb, które tutaj nam przywożą koła gospodyń wyprodukowane w sposób naturalny. My chcemy jeść taką żywność. My nie chcemy robaków, my nie chcemy syntetycznej żywności, my nie chcemy sztucznego mleka. Drodzy, szanowni, zebrani tutaj wszyscy przedstawiciele, obywatele naszego kraju. Jeśli teraz się nie postawimy, jeśli teraz nie zadbamy o suwerenność naszych gospodarstw, to nie tylko zniknie nasze rolnictwo polskie, ale i przede wszystkim europejskie. Na tym zależy tym, którzy mają bardzo duże pieniądze, które swoje wpływy, każdy polityk jest umaczany w jakieś wpływy. I jak ma bronić naszych interesów?
Naszym wspólnym celem jest oczywiście odzyskanie tego, co chcą nam zabrać. Mam nadzieję, że cały nasz protest przebiegnie w pokojowej atmosferze, że będziemy tutaj pokojowo protestować.
Włodarza gminy, no wielkie ukłony i podziękowania dla naszego wójta Jacka Lato. To też musi wybrzmieć, ponieważ czujemy się tu jak w domu, a on nam tym pomaga. Poza tym olbrzymie ukłony dla naszych gospodyń, dla wszystkich kół gospodyń wiejskich z naszego powiatu, które dbają o to, żebyśmy Mieli co jeść, mieli gorącą herbatę, mieli chociaż część tego ciepła rodzinnego, które no niestety nie ma nas w domach. Stoimy tutaj na straży i stać będziemy, trwamy. Jeżeli ktoś chce zabrać głos z przyjezdnych, bardzo proszę, ten mikrofon jest dla was. Proszę bardzo o wypowiedzi. Zapraszam do dyskusji, zapraszam. Może przedstawię. Przedstawię. Michał Matuszczyk, prezes Świętokrzyskiego Związku Hodowców.
Dzień dobry, szanowni państwo. Na wstępie chciałbym wyrazić wielki szacunek dla organizatorów tego strajku, który trwa już tutaj jak 9 dni. Szanowni Państwo, myślę, że należą dla tych trzech panów, dla Mariusza, dla Michała i dla Artura i dla wszystkich, dla Łukasza, przepraszam, dla wszystkich, którzy tu trwają, odwiedzają, czy w dzień, czy w nocy, należą się wielkie, wielkie brawa i bardzo o to was proszę, żeby to wyrazić, ten nasz szacunek dla nich, że są tacy twardzi, są bardzo dobrymi organizatorami i jednoczą całe środowisko rolnicze, ale jak widzimy dzisiaj nie tylko rolnicze, około rolnicze, myślę tutaj o myśliwych. Wielkie brawa, proszę o wielkie brawa. No i oprawę mamy bardzo ładną.
Daszbur. Daszbur, nazywam się Hubert Laskawski, jestem z koła numer 7, Venator w Kielcach. Zebraliśmy się tu dzisiaj, żeby wspomóc rolników w walce o lepsze jutro, tak? Bo to jest lepsze jutro. Myśliwi rolnicy. Powinniśmy grać do jednej bramki. Jestem tu także, żeby wspomóc, odzyskać samorządność w Związku Łowieckim, naszym Polskim Związku Łowieckim, a także, żeby myśliwy nie był postrzegany jako ktoś, kto nie jest potrzebny, bo myśliwi naprawdę są bardzo potrzebni.
Tak, dokładnie, bo tak naprawdę ci, co są na górze, nie wiedzą nawet, co to jest gospodarka łowiecka i do czego my jesteśmy potrzebni, co my robimy w tym lesie, jak dokarmiamy tą zwierzynę i jak w ogóle zarządzamy, jeżeli chodzi o poszczególne gatunki, jak je regulujemy.
Po prostu stoimy na straży polskiej przyrody.
Dziękuję wam, chłopaki. Widzę, że tutaj przygotowaliście się dosyć solidnie, bo i grochówka, i kuchnia polowa, także będziemy tutaj wytrwale z rolnikami do końca, a my pokażemy to medialnie, postaramy się przekazać to ludziom, tym, co właśnie nie wiedzą, o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Darz bór i dzięki za wystąpienie przed kamerą.
Daszbur.
Witam serdecznie, łowczy Koła Łowieckiego Rosochy, myśliwiec Mirosław. Przyjechaliśmy pomóc rolnikom w poczęstunku tutaj wszystkich zebranych ludzi na proteście. Mamy różnego rodzaju poczęstunki, które nam gotowały żony, córki i
Z dóbr leśnych.
tak, z dóbr leśnych.
Poczęstunek bez ograniczeń, kto chce, kto chętnie, to może się częstować.
Tak, kto chce, może chętny może się poczęstować, także nie ma problemu. No, darz bór wszystkim.
Darz Bór.
Darz bór.
Jestem Milena Wawrzykowska, pochodzę z miejscowości Deszno, jestem przewodniczącą również tego koła z gminy Deszno. Przyjechałam tutaj wraz z koleżankami, żeby wesprzeć naszych rolników, bo wiemy, że ciężko na to pracują, jak również na nasze dzieci, żeby jadły zdrową żywność, nie jakąś sztuczną, tak? Także, no i oczywiście tak, przyjeżdżamy to praktycznie no, co drugi dzień, która może, no to zawsze tutaj przyjeżdżamy.
Także prężnie działacie i częstujecie wszystkich, żeby nikt z głodu nie umarł.
No i co, jak możemy, tak chcemy wesprzeć naszych panów.
Świetnie.
Nawet słodkim poczęstunkiem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękujemy bardzo.
My istniejemy dzięki rolnikowi i rolnik dzięki nam, no to jest taka wspólnota. No nie...
Czyli robi to charytatywnie, prawda?
Tak, oczywiście, no nie mogło być inaczej.
Jako koło gospodyń wiejskich.
Koło Gospodyń Wiejskich, tak, nad stawem w Słupi Jędrzejowskiej.
Super.
Także no, siła.
Tutaj każdy może się poczęstować, czy chata bogata.
Oczywiście, tak, jest kawka, herbatka do ogrzania na ciepło, jest ciasto, roboty własnej oczywiście. Także no cóż możemy, jesteśmy z wami.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękujemy również, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Moi drodzy, chciałem wam pokazać jeszcze tutaj, jaka jest kolejka do grochówki. Jak dobrze wiemy, w Grochówce grochówka bazuje na dobrym boczku, na dobrej kiełbasie. I tutaj nie ma ludzi, którzy nie jedzą grochówki, tylko każdy stoi w kolejce, czeka na swoją porcję. Także zobaczcie sami. Dokładnie.
No jesteśmy tutaj, ponieważ mamy wspólny cel. Ministerstwo Klimatu i Środowiska, powiedzmy, nadepnęło nam naprawdę bardzo na nasz talerz. Chcą nasze talerze kontrolować, co jemy, co będziemy jeść, na co będziemy mogli polować.
Mhm.
Czy nasze dzieci będą mogły z nami chodzić na polowania. Jest to wręcz dla mnie no, coś niepojętego, żebym ja z synem własnym nie mógł pójść zapolować tak, jak uczył mnie tego mój ojciec. No niestety czasy dla nas nastały ciężkie. Pan minister Dorożała w tej chwili niestety posiłkuje się osobami, którymi się nie powinien posiłkować. 130-tysięczny związek chce po prostu przerobić przez kilkunastu aktywistów. Nie wiem, czy mogę powiedzieć aktywistów, czy bardziej wenatofobów.
Mhm.
Tak bym to ujął.
Osoby takie, które tak naprawdę nie wiedzą, na czym polega gospodarka łowiecka, bo no jak może ktoś wiedzieć coś na ten temat, jeżeli on w ogóle nawet nie bywa w lesie, nie bytuje z tą zwierzyną, nie ma z tym styczności, prawda?
Nie ma z tym styczności.
A my jako myśliwi widzimy, co się dzieje, też chcemy tutaj przyłożyć się troszeczkę i pomóc tym rolnikom, no bo jakby nie było, no to my z nimi żyjemy na co dzień, tak? My polujemy na ich polach, my korzystamy z ich pomocy czasami, zgłaszają nam szkody, to my płacimy za te szkody, nie państwo, także to też jest ważne, żeby powiedzieć ludziom, że my jako koła łowieckie i myśliwi, my za to odpowiadamy.
Także Michał, dzięki wielkie.
Dziękuję również. Jeszcze wspomnę tylko o naszej petycji, którą wystosujemy do Donalda Tuska w sprawie odwołania, tak jest, pana ministra Dorożały i pani minister Hennig-Kloski.
Dokładnie.
Jest ona do podpisania, można ją znaleźć w internecie, tudzież do przesłania w formie papierowej przez Instytut Analiz Środowiskowych. Możecie naprawdę ją znaleźć w sieci. Podpisujcie, proszę was bardzo.
No dokładnie, podpisujcie, bo to nic nie kosztuje, a tylko nam pomoże. Ja tutaj jeszcze raz chciałem, Michał, tobie podziękować w imieniu swoim, Radka i Pawła Wtorka.
Dziękuję również. Dziękujemy pięknie.
Ile mogliśmy, tyle zrobiliśmy. Proszę was tylko, widzowie, żebyście udostępniali, bo naprawdę ludzie nie wiedzą, o co tu w tym wszystkim chodzi, dlaczego ci rolnicy protestują i dlaczego my tak naprawdę z nimi to robimy. Także Dashbur, oglądajcie do końca. Zapraszam was do subskrypcji i do lajkowania tego odcinka i przede wszystkim o udostępnianie. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.